Cześć siemanko, z tej strony Manolito Games, a dzisiaj chciałam wam pokazać konto, które kupiłem za 10 ziko. No, bo na poprzednim koncie niestety dostałem bana za hakowanie, za takie prywatne haki. No, konto kosztowało 15 ziko i chciałem wam pokazać, co na nim mam. No, karnet bojowy jest taki, no, jest ten z 8 sezonu, jeszcze chyba nawet nie odkryty. Dobra. W szafce mamy tego za konsolę. Tu, o, tą dowódczynię drużynie różowych, różanych, przepraszam. Drifta, o nie, najgorszy skin. Tu szósty sezon, szósty, szósty, szósty i piątego trochę mamy. Z takich lepszych skinów tu mamy Skull Troopera. Tam, i tam sędzię i piłkarkę. Jeszcze mamy tego i tego z tych zestawów startowych. No, Skull Trooperów mamy dwóch tych czeszkowych, no, czeszkowych, okej. Dobra, w tych mamy to, ten plecak nie wiem skąd on jest, ale on jest przepiękny. On jest chyba do Skull Troopera. Mamy to, głośniczek, tu, tu, tu. Wszystko pięknie, gites siemanes. Z kilofów mamy ten kilof od Drifta, ten z 7 sezonu i ten chyba jest smoczy szpon, nie wiem z czego on jest. Szczerze wam powiem. A i ten jest chyba kupiony. Dobra. Co tu jeszcze jest? Ze spadania mamy takie tam. Uwaga, i teraz przejdziemy do tańców, bo ich jest pełno tam. Tu mam, nie wiem ile jest, 50 tańców mam. Dobra, wejdziemy sobie w tańce. Okej, ten taniec mamy. Breakdance. Z fajniejszych tańców mamy Boogie Down. O, jeszcze mamy T-Pose'a. Okej, dobra, to sobie ustawię, bo chyba jej nie mam nawet ustawione. Czekajcie, gdzie tu się ustawia emotka? Gdzie jest poza T? Dobra, tu sobie... O, zamiast tego często się trzeba ustawić to. Trzeba ustawić T-pose. Gdzie to jest? Gdzie jest po T-pose? Boże, dajcie mi T-pose'a ino raz. Nie, gdzie jest T-pose? A, dobra, tu jest. Nice. Dobra, znalazłem. Okej. No. Na tym koncie to by było na tyle. Jeszcze dostanę jedno konto w premium, zakupię tego, więc też wam je potem pokażę, ale trochę potem, więc to by było na tyle, taki 3-minutowy szybciutki odcinek. Możecie się spodziewać kolejnych. Dzięki za suba i łapkę w górę. Żegnam się z wami, Manolito Games.